Panie i panowie, witam ponownie. Jednym z największych wyzwań nauki programowania jest znalezienie projektów, które możemy wykonać, aby się podszkolić. Nauczyliśmy się pętli, funkcji, podstawowych bibliotek, no i pytanie jest, co dalej? Wiele książek czy szkoleń oferuje nam do rozwiązania różnego rodzaju zadania matematyczne. O ile lubię matematykę, to programowanie tego typu zadań zawsze dawało mi poziom satysfakcji bliski zero. To, co natomiast zawsze lubiłem robić, to wykorzystywać różnego rodzaju A P I, aby pobierać, przetwarzać, przechowywać informacje, później je analizować, tak jak w tym przypadku A P I serwisu internetowego do handlu kryptowalutami Coinbase. Jest to chyba największy serwis tego typu, zresztą notowany na amerykańskiej giełdzie. Jeżeli wejdziemy na ich stronę, a następnie w zakładkę Developers i Connect, to zobaczymy, że mamy do dyspozycji biblioteki, które umożli-, umożliwiają nam wykonywanie wszystkie, wszystkich akcji, które możemy normalnie wykonywać przez interfejs. Możemy sprawdzać cenę, kupować czy sprzedawać kryptowaluty. Mamy również do dyspozycji o wiele prostsze A P I, a dokładnie chodzi o REST A P I znajdu-, znajdujące się pod tym adresem. Jeżeli wejdziemy pod ten adres, to w wyniku tego otrzymamy plik JSON z informacjami na temat ceny bitcoina. Tutaj mamy informację, że jest to bitcoin, cena jest podana w amerykańskich dolarach, no i oczywiście sama cena około pięciu tysięcy dolarów. To, co postaramy się dzisiaj zrobić, to napisać bardzo prosty program, który będzie pobierał cenę bitcoina, a następnie za pomocą biblioteki S Q L Alchemy zapisywał ją do bazy danych SQLite. Na końcu skorzystamy jeszcze z Pandas, aby te ceny odczytać i zwizualizować. Zaczynajmy. Dobra, my nie będziemy zaczynać od zera, kawałek programu już napisałem. Jest to kawałek zawierający kod S Q L Alchemy, który stworzy nam bazę danych z jedną tabelą, do której będziemy zapisywać nasze ceny. Jest to dokładnie analogiczne, tak jak w poprzednim odcinku o S Q L Alchemy. Importujemy niezbędne elementy, następnie tworzymy naszą bazę danych D B SQLite, w tym przypadku się nazywa. Jest to baza danych SQLite i w następnym kroku definiujemy klasę, która zostanie dzięki S Q L Alchemy przetłumaczona na tabelę w bazie danych. Chcemy mieć cztery kolumny. Coin będzie informacja o jaki, jaką kryptowalutę sczytaliśmy, data, currency, czyli w jakiej walucie podajemy cenę, no i sama cena. No i to wszystko. Po uruchomieniu tego kodu powinna zostać utworzona baza danych, a w niej powinna znaleźć się tabela prices i to będzie nasz punkt startowy do tworzenia całego projektu. Możemy zresztą zerknąć do folderu, no i baza danych się stworzyła, a w niej mamy ba-, a w niej mamy tabelę prices i dokładnie te kolumny, które zdefiniowaliśmy w naszej klasie. Dobra, przechodzimy do pisania samego programu. Nazwijmy go Coinbase kropka P Y. No i tak, będziemy potrzebować request, ponieważ będziemy czytać dane z A P I restowego. Przyda się biblioteka time. W ten sposób dodamy do tabeli informację, kiedy sczytaliśmy daną, dany czas, y, kryptowalutę. Musimy zaimportować sam plik D B, ten, który tworzy bazę danych. Będziemy wykorzystać obiekty klasy oraz połączenie z bazą danych. No i jeszcze musimy zaimportować Session Maker. Jeżeli dobrze pamiętam, S Q L Alchemy O R M import Session Maker. No i dobra. Następny krok to jest utworzenie sesji. Session równa się Session Maker. Standardowa operacja przy S Q L Alchemy. D B Engine, który jest zdefiniowany w pliku D B. Zawsze tak samo nazywam, więc pamiętam. W tym przypadku, co mi się rzadko zdarza. A następnie otwieramy sesję. Session. Dobra. Na końcu od razu, na końcu pliku trzeba, trzeba będzie pamiętać, żeby sesję jeszcze zamknąć, więc od razu możemy to napisać. Session close, żeby nie zapomnieć. No i dobra. Odczytajmy jednorazowo cenę naszego bitcoina. Wykorzystamy request get. Tutaj podamy adres naszego A P I, no i od razu jeszcze zamienimy na plik JSONowy, na format JSONowy. Dobrze, adres naszego A P I to było, mamy to tutaj. Dobrze, i możemy zrobić print, żeby sprawdzić, czy wszystko działa. Print res. Zapisujemy, uruchamiamy i powinniśmy jednorazowo otrzymać cenę naszego bitcoina. Zaraz zobaczymy. No i mamy. Jest to cena bitcoina, widzimy, że poszedł trochę w górę. Szkoda, że wcześniej nie kupiliśmy. Mamy w JSONie informację, że to jest bitcoin, walutę oraz cenę. Jeżeli chcielibyśmy dokładnie te trzy informacje pobrać, odczytać, to byśmy musieli się do tego odnieść w ten sposób. Data base to będzie jedno, res data, nie ma jak to live coding, wszystkie możliwe błędy wychodzą od razu. Currency, dobra. I jeszcze sama cena to będzie res data i to będzie amount. Dobra, uruchomimy nasz program jeszcze raz. Wyciągnęliśmy dokładnie te informacje, które nas interesowały. Teraz musimy zapisać, chcemy zapisać te informacje do bazy danych. Może zdefiniujemy osobną funkcję, którą będziemy wykorzystywać do tego celu. Def add price. No i teraz funkcja, niech pobiera informację coin, czyli jaka waluta, w jakiej, w jakiej walucie, jaka kryptowaluta w jakiej walucie i jaka cena, price, dwukropek. I teraz P jak price. Odniesiemy się do wcześniej zdefiniowanej klasy prices i użyjemy konstruktora.
do którego przekażemy te trzy wartości. Dobra, czyli przekazujemy coin, currency oraz price. Dobra, session add, dodajmy no- nowy rekord i jeszcze session commit, czyli zapiszemy zmiany. Zrobimy add price i tutaj przekażemy te same parametry, które przekazywaliśmy do printa. O. No i teraz powinno być dobrze. Uruchamiamy jeszcze raz. Zaglądamy do bazy danych. No i w ten sposób mamy jeden wiersz z ceną oraz informacją, kiedy pobraliśmy dane. Informacja na temat daty, daty została wpisana do bazy danych z tego względu, że zrobiliśmy to już na poziomie konstruktora, czyli tutaj dodajemy kolumnę z informacją o aktualnej dacie. Dobra, chcemy pobierać tą cenę cały czas, więc zrobimy pętlę. Nie wiem, jak często zmienia się cena bitcoina. Nie wiem, zrobimy pobieranie co, nie wiem, dwie sekundy, trzy sekundy, time, sleep trzy. Uruchomimy nasz program i poczekamy kilka minut, aby kilka razy cena bitcoina się pobrała. Dobrze, no jakoś znacząco długo nie czekaliśmy, może z dwie minuty. Zobaczmy na dane, które nam się zapisały w naszej bazie danych. Powinniśmy mieć kilkadziesiąt wierszy albo i więcej. Przeglądamy. No i mamy pięćdziesiąt osiem rekordów z ceną bitcoina. On kilka razy się, kilka razy cena się zmieniła. Można było podtrzymać dłużej, no ale całkowicie to wystarczy, aby przejść do kolejnego etapu zwizualizowania danych w na przykład Jupyterze Notebook za pomocą Pandas. Sprawa jest prosta, importujemy Pandas. Pandas, jeżeli, pra, po, pro, prosta, jeżeli dobrze się napisze. Pandas as P D. Następnie import SQLite trzy. Robimy połączenie z naszą bazą danych SQLite trzy i to chyba było connect. Connect. Potrzebujemy podać ścieżkę. Mamy ją w naszym pliku D B, więc skopiujemy. Potrzebujemy ten fragment do Pandasa. Wracamy do Jupytera, wklejamy tutaj i jeżeli wszystko działa dobrze, to powinniśmy mieć połączenie z naszą bazą danych. Nie dostaliśmy błędu, więc zakładam, że jest. No i teraz utworzymy data frame za pomocą Pandasa i funkcji read, read S Q L jest. Tu w pierwszej kolejności jako pierwszy parametr podajemy zapytanie S Q L, select gwiazdka from, tabela bodajże nazywała się prices, tak. Wracamy, jako drugi parametr przekazujemy.
Połączenie do naszej bazy danych. Enter. Może jeszcze wyświetlimy zawartość, zobaczymy, czy dobrze się pobrało. No i mamy cenę naszego bitcoina wyświetloną w Jupyter Notebook. Natomiast zobaczmy jeszcze, czy dane, czy typy kolumn są prawidłowo pobrane. Widzimy, że data jest typu object, a chcielibyśmy, żeby była datetime. Zamienimy ją jeszcze. Df date równa się. To była funkcja bodajże to datetime, dobrze. No i kolumna df date. I jeszcze, żeby zwizualizować to w Pandasie w postaci time series, potrzebujemy zmienić indeks na tą, dano, na tą datę. Stworzymy drugie data frame, na wszelki wypadek, jeżeli coś sknociliśmy. I set index na date. Dobra, wyświetlimy D F dwa. No i widzimy, że mamy jako nasz indeks datę, kiedy pobraliśmy cenę bitcoina. Myślę, że teraz nie powinno być problemu, żeby to zwizualizować. Zobaczmy jeszcze tylko, czy wszystko, wszystkie typy się dobrze zmieniły. Types. Myślę, że nie powinno być problemu, żeby to teraz zwizualizować. Najprostszym sposobem, żeby to zwizualizować, jest użycie funkcji plot. Wykres nie będzie spektakularny, ale, ale jest. Ale jest. Bardzo prosty wykres. Oczywiście można dodać tytuł, można go rozszerzyć. Natomiast ile czasu pobieraliśmy? Pobieraliśmy cztery minuty dane na temat Bitcoina. One zmieniły się raz, dwa, trzy, cztery. Być może co minutę zmienia się cena Bitcoina. Miałoby to jakiś pewnie sens. Można podtrzymać programik uruchomiony przez dłuższy czas, zebrać więcej informacji do bazy danych, natomiast idea będzie dokładnie taka sama. W pierwszej kolejności zdefiniowaliśmy w S Q L Alchemy naszą tabelę w bazie danych, prices. Było to dość proste, znamy to z poprzedniego odcinka. Następnie napisaliśmy bardzo prosty programik, który w pętli pobiera informacje na temat ceny Bitcoina i zapisuje, zapisuje do bazy danych, a na samym końcu w trywialny sposób zwizualizowaliśmy te wyniki w Pandas. Dobrze, mam nadzieję, że filmik będzie przydatny i części z Was pomoże podszkolić swoje umiejętności programowania w Python. W tym odcinku to wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszenia już wkrótce.